Cześć. Nie wiem, czy miewacie kiedyś takie dni, że nic wam się nie chce. Ja taki dzień mam dzisiaj. Nie wiem, czym to jest spowodowane, nie wiem, dlaczego tak się dzieje, ale dzisiaj tak, mam taki dzień. Dzisiaj jest czwartek, także wiecie, co to oznacza. W ogóle ostatnio prosiliście mnie, żebym pokazał swoje obrazy, bo wspominałem w tamtym samoczwartku, żebym pokazał obrazy, nawet zrobiłem ankiety i było dużo głosów na tak. Jesteście gotowi? Tada! No, to jest obraz. Znaczy, może nie jest jakiś specjalnie ładny, tutaj ma takie wypustki, takie wiecie, profesjonalne, takie... Profesjonalne, nie wiem, czy to jest profesjonalne, ale zrozumcie to, zrozumcie jedną rzecz, że ten obraz malowałem, jak miałem może dziesięć lat. Byłem wtedy mega zafascynowany tym wszystkim malowaniem i w ogóle farbami, takimi akwarelami, czy nie wiem, jak to się nazywa, bo już się tym nie interesuję, ale byłem tym mega zajarany i w ogóle malowałem na płótnach i to są moje takie dwa obrazki, tu jest jeden, tam jest drugi, które właśnie malowałem i wiszą na mojej ścianie, znaczy na ścianie w pokoju moich rodziców. Wyrozumiałości trochę, wyrozumiałości malowałem to pięć lat temu, może sześć, może pięć, nie pamiętam już dokładnie, bo nie mam tutaj zapisanej żadnej daty. No ale tutaj widzimy jakąś rzeczkę, jakieś drzewko, pole, niebo. Trochę widać takie białe kolory, to jest niedopracowane, bo powinienem malować to warstwami, ale wtedy, tak jak mówię, malowałem to sam i ten. To była taka moja inwencja twórcza. Ale myślę, że jak na małego chłopca, takiego małego Michasia, który to rysował, malował, bo to chyba mogę, muszę powiedzieć, że to jest malowane, nie rysowane. No, także chyba nie wyszło najgorzej. Także tadam! To jest taki mniejszy obrazek, dużo większy jest od tego. No w sumie może nie dużo, tak. Dobra, także to jest taki obrazek. I tu jest bocian. Jakbyście nie widzieli, bo on mi trochę nie wyszedł. Później zamalowałem i narysowałem takiego bociana, słoneczko, las, jakiś drzewko, płotek połamany tutaj jeden. Myślę, że też wyszedł nawet całkiem, całkiem. Ostatnio prosiłem was o pytania na fanpage'u, tak jak zawsze, ale zadaliście ich mniej. Zadaliście ich mniej, także dzisiaj chciałbym z wami trochę pogadać. Rzadko się zdarza, że mam z wami okazję tak pogadać, bo zazwyczaj coś robię na filmach. Czy to czytam wasze historie jak wczoraj, czy to czytam wasze pytania jak tydzień temu. Ale chciałbym was poznać. Mam już trochę widzów na swoim kanale i całkiem fajnie byłoby was poznać. O mnie już trochę wiecie. Był film trzydzieści faktów o mnie. Jeżeli ktoś nie widział, to może kliknąć tutaj w kartę i dostaniecie przekierowanie i zobaczycie. Ale o was praktycznie mało wiem. Nie wiem, jak masz na imię. Nie wiem, ile masz lat.
Nie wiem, skąd jesteś, a chciałbym się dowiedzieć. Nie wiem, co lubisz robić, ale wszystko to możesz mi napisać w komentarzu albo na wiadomości prywatnej na Facebooku, jeżeli chcesz. Wszystko poczytam i na wszystko postaram się odpisać. W komentarzach i na wiadomości prywatnej oczywiście. Także do dzieła! Ja jestem Michał, Michał Samotyha, jakbyście nie widzieli, i nagrywam na YouTube. A wy co robicie? Piszcie, to będzie fajne. Myślę, że to będzie naprawdę super. Mam już te pięć tysięcy widzów. Może nie aktywnych, yy, ale trochę tych widzów mam. Wierzę w to, że te subskrypcje i te wyświetlenia i te łapki to nie są tylko łapki, nie są takie sprawy. Myślę, że to są ludzie, prawdziwi ludzie, z którymi da się pogadać, którzy normalnie żyją, uczą się, pracują lub robią cokolwiek innego. I to jest piękne. To jest piękne, że, że ja nie tworzę tych filmów tylko dla siebie. To mi się bardzo podoba, że, że robię to dla was. Dla moich widzów. Dla samotyszek. Samotyszka. No. Także pogadałem sobie trochę z wami. W ogóle, moi drodzy, miałem grupę na Facebooku. Używam liczby, używam czasu przeszłego, ponieważ miałem. Grupa już, znaczy jest cały czas, nie? Ale grupa już trochę obumiera i chciałbym to zmienić. Teraz, jeżeli oglądacie ten film i nie jesteście w mojej grupie, wejdźcie w link w opisie i dołączcie do grupy. I integrujmy się razem, bo to będzie bardzo ciekawe. W grupie na Facebooku chciałbym, żeby panowała fajna atmosfera, żeby było fajnie. Dodawajcie posty, nie obrażajcie siebie i wbijajcie. Niby na grupie jest czterysta, prawie pięćset osób, ale te osoby są nieaktywne. Ale mam nadzieję, że to zmienimy, bo na tej grupie mi zależy. Do dzieła. Myślę, że razem damy radę. Możemy teraz przejść do pytań. W jakim programie montujesz i jakiego oświetlenia używasz do filmików oraz co cię zachęciło do nagrywania? Tak jak już mówiłem, do nagrywania zachęcił mnie mój kolega, mój dobry przyjaciel. Nie chcę się powtarzać w sumie, ale wiem, że jest dużo nowych widzów, także... A jeżeli chodzi, a jeżeli chodzi o montaż i o oświetlenie i o to wszystko, to mogę o tym zrobić oddzielny film, jeżeli oczywiście chcecie. Na przykład nazwę ten film Mój sprzęt do nagrywania. Albo jak ja to robię. No, zrobię taki film. Jeżeli chcecie zobaczyć taki film na moim kanale, to zostawcie oczywiście łapkę w górę. Jak będzie dużo łapek w górę, to będę bardzo szczęśliwy, to po pierwsze i, i będę szczęśliwy. A po drugie, Co ja miałem powiedzieć? A po drugie zobaczycie, jak ja to robię i mogę wam pokazać, jak montuję filmy, jak nagrywam filmy, na czym to wszystko polega i ile to czasu zajmuje mniej więcej. Także zostawiacie łapki w górę i będzie fajnie. I nagram taki film. W sumie to jest dobra inspiracja. Także tak, nagram to. W ogóle śmieszna sytuacja. Przed chwilą zatrzymało mi się nagrywanie i nie miałem miejsca na, nie miejsca na nagrywanie dalsze. Nie miałem pamięci. Tak się rozgadałem na początku. Jakiego najbardziej nie lubisz dnia tygodnia? Najbardziej nie lubię wtorków. We wtorki mam dosyć słabe lekcje w szkole i w ogóle wtorki jakoś mi tak nie przypadają do gustu, bo wtorek jest po poniedziałku, niby powinien być spoko, ale ja nie lubię wtorków. A jakich wy nie lubicie? Piszcie w komentarzu. Lubisz naleśniki? Jak tak, to z czym najbardziej? Jestem mistrzynią w naleśnikach. Polecam się na przyszłość. Zuzia, jeżeli jesteś mistrzynią w naleśnikach, to zrób mi naleśnika. No, usmaż mi naleśnika. Ja lubię naleśniki, chociaż sam nie umiem ich robić. Znaczy ciasto bym zrobił, ale smażenie to mi słabo wychodzi. Ale lubię na przykład jak zjem naleśnika sobie z dżemkiem albo z czekoladą, taką roztopioną. Bardzo dobrze. Ale nie rozmawiajmy o jedzeniu, bo znowu się głodny robi. Miałeś kiedyś tak, że próbowałeś zobaczyć, jak światło zgasza się w lodówce? Pewnie, że tak. Okej, także, także sprawdźmy to. Sprawdźmy to tu i teraz. O jacie, ej, ta lodówka jest jakaś dziwna. Dobra, ja tego nie zobaczę. Ale za to wy to zobaczycie. Także napiszcie w komentarzu, kiedy światło się zgasi. Okej, a więc to by było na tyle z dzisiejszego filmu. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Dzisiejszy samoczwartek trochę odbiegł od tych innych, bo było mniej pytań i trochę tak sobie pogadaliśmy, ale ja się cieszę, że mogłem do was poopowiadać trochę i popytać was, także piszcie wszystko, o co was prosiłem, dołączajcie na grupę, lajkujcie i w ogóle sprawdzajcie linki w opisie. Życzę wam miłego dnia, dobrego wieczoru, dobrego ranka, zależy kiedy to oglądacie. Trzymajcie się, cześć!
It's just a cigarette and it cannot be that bad.
Honey, don't you love me? And you know it makes me sad.
It's just a cigarette like you always used to do.
I was different then.